Siema, z tej strony Siemaka. Dzisiaj sobie znowu gramy w tak zwane małpeczki. Dzisiaj będą dwa odcinki, dlatego że wczoraj nie było, przepraszam bardzo. Yy, no, a tutaj ogólnie po wczor-, wczoraj, nie, czekajcie. Tak, wczoraj, ale ba-, yy, bardzo rano, wtedy ten nie nagrywałem, to yy, zdobyłem trochę expa yy, na tym i tutaj mam już to odblokowane, tego jeszcze nie. Yy, kogo tam jeszcze? A, na bomb shooterze jeszcze nic nie mam odblokowanego, ale zbieram sobie na to. Jeszcze tutaj na małpce mam sobie yy, to i zbieram na to. I tyle jeszcze mi tylko brakuje, zobacz. Tyle. No i tylko to mi brakuje. Nic tyle. I grajmy sobie dalej. Jejku, jak ja się za wami stęskniłem. Chociaż że za nagrywaniem. Chociaż że wczoraj nie nagrałem. Nie nagrałem tylko, bo wczoraj mnie nie było w domu. Dobra, ready? Tu, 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 tu. Czekamy sobie. Czekamy sobie. Tara. Już nie mogę zmienić. Ogólnie jakbyście się pytali, jaki będzie mój pierwszy heros, to będzie oven kupiony. Yy, no i w sumie standardzik. Nie, nie znam żadnych taktyk, więc od razu mówię. Ale no. Oj, jest wyciszony. Dobra, bo ostatnio widziałem, że zagłuszało mnie, więc w sumie dobrze, że jest wyciszone. Jeśli wam to przeszkadza, to przepraszam, ale mówię. Ostatnio mnie zagłuszało. Mm. Dobra, zaczynamy sobie oczywiście heroskiem. Za chwilę nam się to powinno władować. Kurde. Mm, dobra, na pewno wszystko działa. Na pewno się nagrywa. Halo, włącz się! O! Ech, niestety. Mm, o, jest nareszcie. Czekajcie, my mamy tu. Jakie to były skróty? A taki skrótka jeszcze. Czy to się... Nie mogę tego. Dobra. A nie, nie mogę, kiedy jest. Dobra, dawaj mi ten jeden, ten hajs. Dobra, to zbóż od razu. A gość mnie puszcza od razu, okej. Ale First Blooda nie będę miał chyba. Albo może będę miał. Bo jeszcze postawię tutaj tego. Dobra. E, bo chcę mieć e, jak najwięcej expa, więc Free, First Blood by się przydał. Dobra, ulepszymy go w sumie. Bęk, bęk, bęk.
Niestety moja tak taktyka, znaczy chodzi mi o to, że ja to co robię, to nie jest jeszcze dokładnie przemyślane, bo na przykład na kamolidy nie, nie mam przemyślanego i przez to mogę przegrać tylko jak ktoś mi wyśle kamolidy. Więc mam problem. Dobra, dawaj. A, już, już można niebieskie. Dajmy sobie tutaj armatę, żeby ekspiła. Myślę, że tu, a zwłaszcza na lidówki coś się przyda. Hmm. Tu samolot chyba inaczej działa. Tak mi się wydaje, że gorszy jest. No. Czekamy sobie. O, już czterysta iko. Hmm. Jeśli dobrze pamiętam, y, tych y, nie fioletowych, tylko tych zielonych się nie opłaca później. Dopiero różowe się chyba opłacało. Dobra, weźmy sobie, kupmy lepszego rage'a. Znaczy tego, kurde, zapomniałem, jak się to nazywa. Dobra, weźmy sobie jeszcze go, żeby sobie expił. Większość postawiam tu, żeby sobie expił raczej. Też. Co on robi? Dobra, niech. O, First Blood jednak nie jest mój. Okej, tam. Ciekawe, czy jakbym mu wysłał tyle. Tych, tych. Dobra. Yy, nie, bo u mnie on jeszcze to przyspieszenie dał. Dobra. To chociaż trochę iko jest. A to? To już kosztuje dużo. To jest problem. Strong jest, bo ja lubię, żeby on jakby najmocniejsze spowalniał. Czy tylko ja tak lubię? Nie wiem. Kurde, mogłem ulep... jakby żeby ulepszyć pod innego bumeranga. Żeby mógł, ale ten też jest spoko. No zobaczmy, czy pole... jak poleci. Okej. Jakoś tam leci. Chociaż i tak to nie jest jeszcze... To go pokona. <gasps> Przecież! Od razu. I mogę teraz sobie spróbować jeszcze. Próbować. Czekajcie. Ten wysyła te, ten wysyła te. Albo te mogę, bo jego głównym obroną jest Ice Małpka. Ale...
Dobra. Czy Ice Małpka to magia? Dla nich? Chodzi, że dla baloników? Chyba tak. Nie jestem pewien. Nie, to nie jest... Yy, dobra, tu mamy problem. Ale się nie poddajemy. Chociaż bardziej by musiało... Jeszcze jedne, dwie rundy chyba i sobie damy radę z nim. Chyba. Nie jestem pewien. Chyba że szybciej ja zginę. A to jest bardziej możliwe. Dobra, postawmy tu jeszcze go. Będziemy mieć lepszą obronę. I teraz! Leć! Leć! Adaś! Leć! Dawaj! Bęk! Tak mało zabrane? O! Poddał się nawet. Jest. Wygrałem. Jej! No dobra, nic bardziej ten. Jej! Tysiąc na bumerangu! O, i mogę coś kupić sobie tutaj, znaczy chodzi ulepszyć. Mm, mogę tu... O, tak, tego chcę. Od razu robię. Mogę jeszcze tu, to dajmy tego. A ile potrzebuję do bumerangu? Do tego bym chciał. Niezbyt dużo. Dobra, teraz tu jeszcze możemy odebrać sobie. Hmm. Hmm. Trail. Effect. Hmm. Dobra. Bat. Ile trwa ten film? osiem minut dopiero, jejku. Ja chciałem powiedzieć, że yy, dwie rundki i koniec. A tu je, a tu jednak szybko nam minął. Dobra, nic nie poprawiamy, idealnie jest. Jak ma Gwendolyn, to raczej... Nie wiem, co raczej. Ale raczej. Dobra. Byle, żeby nie miał nic na kamo, znaczy nie na kamo, tylko na... Żeby nic szybko nie postawił na te... Na fioletówki. Fioletówki, tak. Dobra. Dawajcie. Lecimy, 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 lecimy. Dobra. Dobra, postawmy go tu.
Hmm. Zwłaszcza gdzie, pod jaki tier pójdzie. Proszę, żeby poszedł pod środek. Okej, wysyła niebieskie. Niebieski to nie był za dobry plan. Bo ogólnie to niebieskie dlatego, że one wolniej lecą, bo są pojedynko. Znaczy ja tak to sobie tłumaczę, że są, muszą być takie podwójne i wtedy dopiero jakby szybciej lecą, dlatego się bardziej opłaca na początku czerwone. Kupmy sobie tą armatkę. A no tak, odblokowałem. Tu. E, ale na początku kupmy jeszcze do góry, zanim to. Ale wysyłajmy cały czas, bo wysyłanie jest bardzo ważne, żeby sobie właśnie to iko zwiększać. Chyba w ostatnim odcinku o tym mówiłem, co to jest. Dobra, on widzi kamo. Ale czy on będzie go robił jakby... Tak, robi go pod ten tier, no to... Ale druid będzie mu bił te fioletówki. Dobra. No tak, fioletowa, fioletowymi jak, jak najszybciej będę próbował go atakować. Ogólnie to teraz się opłaca bardziej niebieskie, a tych się już chyba nie opłaca i dopiero różowe się najbardziej w ogóle z całej gry najbardziej się opłaca. Jeśli dobrze pamiętam. Tak, jeszcze trochę. Oczywiście postawiam wszystkie małpki najczęściej, żeby sobie ekspiły. Dobra, kupmy najpierw to. Teraz na chwilę mamy spokój. Bo ta armata jest dosyć dobra. Dobra. Mm. Myślę, czy tu... Nie, bo to musiało być tak... Tu będzie było na wprost tego. Okej. Dobra, na dół. Nie mam pieniędzy. Czemu naprawdę przychodzą te zwykłe? Naprawdę? O, mi też przychodzi. Śmiałbym się, jakbym akurat ten... Yy, znaczy nie śmiałbym się, bo to wiadomo. A, czekajcie, bo on jak sobie tak nie radzi z tymi, to może z, z zielonymi sobie nie poradzi. Dobra. Wiem, że się nie opłaca zielonych, ale może sobie da, nie da rady. Znaczy, na pewno trochę da, ale ten... A, on ma ten. Z żółtymi sobie na, y, może też nie poradzić. Jeśli z tymi sobie tak nie radzi... A, dobra, postawił helikopter, nie ma co mówić już. Ale dobra, może jeszcze. Nie ulepszył tego helikopteru. Helikopteru? Helikoptera. Helikoptera, tak. Od dzisiaj się to, to mówi helikopter.
O, First Blooda, chociaż tyle. Dawajcie. Hajsy. Zobaczcie to, jaki gnom. Nie no, poczekam chwilę. Żeby nie było, postawię wszystkie małpki, żeby ekspiły. Chociaż potrzebuję więcej igo. Dobra, żółte, żeby mógł przy okazji coś zrobić. Strong. Idziemy w dół. Na początku. A, trzy tysiące to kosztuje. Nie wiem, czy szybciej się go nie pozbędę, zanim zarobię te trzy tysiące. Hmm. Dobra, kupmy jeszcze tak. Dobra, muszę... Dobra, spróbujmy jeszcze tymi może mu zaspamić. I spróbujmy jeszcze tymi. Jak leci? Chyba to go pokona. No jest. Wygrana. A, owoc, owocne. Owocna dzisiaj gra jest. Bo same... Zero życia straciłem. Win strike. No niestety nie. Uff. Dużo, dużo expa. Muszę już przyznać. Czy mamy jakąś skrzynkę za ty, ten... Za sto dopiero. Hmm. A ile mamy minut odcinka? trzynaście. Sezon drugi. Teraz myślę, że jeszcze jed-, jedna runda. Ready. Dobra, masz, tak. Grajmy. Hmm. Dobra, tu myślę, że będzie idealnie. Hmm. A on postawił tam blisko. Dobra. Postawmy sobie jeszcze osta-, y, ten. A, to, ten ninja tam nie dosięga. Ihi. Nie no, potrzebuję... A, w sumie armatę mogę postawić, żeby tu gdzieś, bo tu jest ładne miejsce na armatkę. Lepszmy od razu dwa na ten. I ko sobie zwiększmy.
Okej. Dobra, zwiększamy sobie I K O. I teraz czekamy. Może mu przejdzie. Ja tylko chcę First Blooda. Bo wtedy więcej expa dostajemy, wtedy więcej wszystkiego dostajemy, że tak powiem. Nie, nie wszystkiego, tylko chodziło mi o to, że więcej rzeczy. Potrzebuję tyle. Dobra, zróbmy, zaróbmy sobie najpierw na ten. Dobra. Myślę, że nie, z zielonymi by sobie poradził. Niestety, ale by sobie poradził. Z żółtymi już mniej. Żół-, żółtymi można tak dosłownie atakować już. Spróbować znaczy się. Dobra. Postawmy sobie go gdzieś. Zobaczmy tylko z tymi zielonymi najpierw, żebyśmy mieli hajs na to. Dobra. Nie, chyba, chyba sobie poradzi. Ale u niego, u niego teraz buzują emocje, bo wszystko mu prawie przychodzi. Znaczy większość, dobra. Yy, zostaw już. Puszczaj cały czas to. Myślę, że gdzieś tu. I strong. Lecimy tak, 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 tak. I w dół. Dobra, zróbmy tak. Na razie go nie ulepszajmy na ten kolejny, za ten. Nie, na razie postawmy tylko, żeby sobie expił sobie. No, postawmy. Żeby sobie expił. A, bumerang miałem postawić, dobra. Tutaj nie, bo ja go ulepszam w ten dół, tu bardziej gdzieś. Chcę zwiększyć sobie jeszcze ten, dobra. Jeszcze nie wysyłajmy. Teraz dopiero. Jeszcze nie mogę wysyłać tych. Chyba że żółty się opłacało? Nie pamiętam. Nie, chyba się nie opłacało. Jak mi to żera ten. Ale spróbujmy go z tym zaatakować. W sumie może to być dobry atak na niego, bo on taki... Taką, taką słabą ma defensywę. Chyba, chyba nie. Dobra, to różowe najlepsze są do Iko. Przy okazji może mi załatwią First Blooda. Bo najszybciej lecą jakby. A później fioletowymi go zaatakujemy. Jedynie ci ninjaowie mogą pomóc.
Mm, dobra, tutaj tak. A, dobra, już mamy. To pozbierajmy sobie z, z dwa tysiące. Za to u mnie prawie nikt, nikt obok hero, oprócz Herosa nie widzi camo. To jest ten... Dobra, i teraz. Zobaczcie, jak, się, jak to szybko leci. W ogóle hajs jak szybko leci. Chodzi o to, że tak mało już. Dobra. I przebijcie się! Jej! Udało się! Jak zawsze. Zadziałało. Czekajcie, i w końcu, która ta minuta odcinka? dwudziesta. Myślę, że... O, Winstrike dostałem. Pierwszy raz w życiu. Nie, no nie pierwszy raz. U tysiąc aż do popszootera. Czekajcie. O kurde, a tutaj to w ogóle. Ile mam? To i później to, czy to i później to. Ulepszmy sobie to. Tu? Tu nie mam akurat. A ty? Też nie mam nic. Szkoda. A później tego, bo tego mało użyłem. E, więc tak, widzowie. A, czekajcie. Jeszcze tu coś. Jak zawsze. O sześćdziesiąt dziewięć, pamiętajcie, polska liczba. Dobra, tak widzę. Czekajcie. Bo dzisiaj miało być dwa odcinki. No, mają być dwa odcinki. Papa, widzowie. Ja byłem Siemaka, papa.